Macierze, część trzecia. Aby utworzyć macierz odwrotną do macierzy 2 na 2 możemy wykorzystać wzór A, B, C, D do minus pierwszej równa się 1 przez AD minus BC razy macierz D minus B minus C A. Mianownikiem ułamka jest tutaj tak zwany wyznacznik macierzy. Jest to liczba rzeczywista przyporządkowana danej macierzy. Utworzymy macierz odwrotną z macierzy 2, 1, 4, 3. Podstawimy do wzoru 1 przez 2 razy 3 minus 1 razy 4 razy macierz 3 minus 1 minus 4, 2 to się równa 1 druga razy 3 minus 1 minus 4, 2. To się równać będzie 3 drugie minus 1 druga minus 2, 1. Jest to jednak jedynie przypadek szczególny odwracania macierzy. Nie zawsze będziemy mogli skorzystać z tej metody. Aby wyznaczyć macierz odwrotną do macierzy kwadratowej o większym rozmiarze, możemy posłużyć się metodą dopełnień algebraicznych. Do obliczenia macierzy odwrotnej do A używamy następującego wzoru. A do minus pierwszej równa się AD przez D z A, gdzie AD jest macierzą dołączoną do macierzy A, czyli transponowaną macierzą dopełnień algebraicznych, a det z A jest wyznacznikiem macierzy A. Mamy daną macierz A równą 2, 3, 4, 1, minus 3, 2, 5, 2, 6. Zaczynamy od obliczenia wyznacznika. Jeśli jego wartość wyniesie 0, to znaczy, że nie istnieje macierz odwrotna do danej. Wyznacznik z A to się równa wyznacznik 2, 3, 4, 1 minus 3, 2, 5, 2, 6, co po obliczeniu wyjdzie 36. Następnie obliczamy dopełnienia algebraiczne wszystkich elementów macierzy A. W algebrze liniowej dopełnienie algebraiczne elementu A i J danej macierzy kwadratowej A stopnia n to iloczyn minus 1 do potęgi i plus j oraz wyznacznika podmacierzy stopnia n-1 powstałej z usunięcia i tego wiersza i j tej kolumny macierzy A. Jest to tak zwany minor. Minor 1, 1 z macierzy A będzie równy minus 1 do potęgi 1 plus 1 razy wyznacznik z minus 3, 2, 2, 6. Co wyjdzie? Minus 22. Minor 1, 2 to jest minus 1 do potęgi 1 plus 2 razy wyznacznik z 1, 2, 5, 6. Co wyjdzie? 4. Minor 1, 3 to jest minus 1 do potęgi 1 plus 3 z wyznacznika 1 minus 3, 5, 2, co się równa 17. Teraz minor 2, 1 to się równa minus 1 do potęgi 2 plus 1 razy wyznacznik 3, 4, 2, 6, co się równa minus 10. Minor 2, 2 to się równa minus 1 do potęgi 2 plus 2 razy wyznacznik 2, 4, 5, 6. To się równa minus 8. Minor 2, 3 to się równa minus 1 do potęgi 2 plus 3 razy wyznacznik z 2, 3, 5, 2, co się równa 11. Minor 3, 1 to się równa minus 1 do potęgi 3 plus 1 razy wyznacznik z 3, 4, minus 3, 2, to się równa 18. Minor 3, 2 minus 1 do potęgi 3 plus 2 razy wyznacznik z 2, 4, 1, 2, to się równa 0. I minor 3, 3 to jest minus 1 do potęgi 3 plus 3 razy wyznacznik 2, 3, 1, minus 3. I to się równa minus 9. Tworzymy macierz dopełnień D. To się równa minus 2, 2, 4, 17, minus 10, minus 8, 11, 18, 0, 9.
Zatem d transponowane będzie wyglądać następująco. Minus 22, minus 10, 18, 4, minus 8, 0, 17, 11, 9. Mamy już wszystkie elementy, możemy więc podstawić do wzoru. A do minus pierwszej to się równa 1 36 razy macierz minus 22, minus 10, 18, 4, minus 8, 0, 17, 11, 9. Co się będzie równać? Minus 11 osiemnastych, minus 5 osiemnastych, 1 druga, 1 dziewiąta, minus 2 dziewiąte, 0, 17 36, 11 36 i 1 czwarta. Inną metodą obliczania macierzy odwrotnej jest wykorzystanie metody eliminacji według Gaussa-Jordana. Z definicji macierzy odwrotnej wiemy, że macierz A jest odwracalna, jeżeli istnieje taka macierz B, że A razy B równa się I, czyli macierz jednostkowa. Żeby znaleźć szukaną macierz odwrotną B, będziemy jednocześnie wykonywali operacje elementarne na macierzy A, której odwrotność chcemy znaleźć, oraz na macierzy jednostkowej. Naszym celem będzie otrzymanie z macierzy A macierzy jednostkowej. Wtedy macierz uzyskana z macierzy jednostkowej będzie naszą macierzą odwrotną. Mamy daną macierz A 2, minus 1, 0, minus 1, 2, minus 1, 0, minus 1, 2. Dopisujemy macierz jednostkową 1, 0, 0, 0, 1, 0, 0, 0, 1. Wykonujemy kolejne kroki eliminacji. Dzielę pierwszy wiersz przez 2 i dodaję do drugiego. 2, minus 1, 0, 1, 0, 0, 0, 3 drugie, minus 1, 1 druga, 1, 0, 0, minus 1, 2, 0, 0, 1. Mnożę drugi wiersz przez 2 trzecie i dodaję do trzeciego. 2, minus 1, 0, 1, 0, 0, 0, 3 drugie, minus 1, 1 druga, 1, 0, 0, 0, 4 trzecie, 1 trzecia, 2 trzecie, 1.
Mnożę trzeci wiersz przez 3 czwarte i dodaję do drugiego. 2, minus 1, 0, 1, 0, 0, 0, 3 drugie, 0, 3 czwarte, 3 drugie, 3 czwarte, 0, 0, 4 trzecie, 1 trzecia, 2 trzecie, 1. Mnożę drugi wiersz przez 2 trzecie i dodaję do pierwszego. 2, 0, 0, 3 drugie, 1, 1 druga, 0, 3 drugie, 0, 3 czwarte, 3 drugie, 3 czwarte, 0, 0, 4 trzecie, 1 trzecia, 2 trzecie, 1. Mnożę pierwszy wiersz przez 1 drugą, drugi wiersz przez 2 trzecie, trzeci wiersz przez 3 czwarte. 1, 0, 0, 0, 1, 0, 0, 0, 1, 3 czwarte, 1 druga, 1 czwarta, 1 druga, 1, 1 druga, 1 czwarta, 1 druga, 3 czwarte. Uzyskaliśmy macierz odwrotną do macierzy A. A do minus pierwszej to się równa 3 czwarte, 1 druga, 1 czwarta, 1 druga, 1, 1 druga, 1 czwarta, 1 druga, 3 czwarte. Dziękuję za uwagę.